Halo, halo, cześć, siemano, jestem Bartolo, czyli wasz ulubiony hazardzista. Witam was w kolejnym odcinku z serii Od Zera do Milionera, czyli serii, na której chcemy zarobić na BMW M5 oraz na mieszkanie lub dom. Oczywiście, drogi widzu, jeśli nie masz 18 lat, możesz tylko oglądać, ale jeśli ukończyłeś 18 lat, kod Bartolo, który daje ci 10% przy doładowaniu, 2,10 na start, codzienna darmowa skrzynka, wbijaj na moje sociale, zostaw subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i komentarz, jaki jest twój ulubiony samochód, wiecie, dla zasięgu im więcej, tym lepiej i napisz jeszcze dlaczego. Więc tak, ja również przypominam o giveawayach, które są takie o, takie o, o, o. I patrzcie, ile tu jest osób, ile osób używa kodu Bartolo, bo ci, co używają kodu Bartolo, mają duże przyrodzenie, a ci, co nie używają, to mają takie tyci, tyci. No, więc pobawimy się. Mamy 14,5, wpłaciłem sobie. Dobra, spróbujmy tutaj. Jakiś Mateo za 200 na wstępie. Mam nadzieję, że... Aha, na underdogu jeszcze. Okej, dobra. Zaczynamy potężnie, bo aż mamy 50 groszy, a chłopaki mają tutaj no 8 i 5 zł, więc... Okej, już się chyba pozbywamy, tak lepiej. A jakby każdy z nich trafił specjalkę jakąś. O! Dobrze. Co? Dobrze. Dobrze, dobrze. Najważniejsze, żebym ja nie trafił specjalki. Wtedy to już wiecie. Pozamiatane. Ale czekajcie, tutaj nawet ledwo zarobek. Okej, no dobra. 5 stream. Taki nie... W StatTraku. Akurat czegoś w StatTraku szukam dla siebie do poszczelania. No dobra, wygraliśmy pierwszą. Ile? 8 stówek do przodu. A ja sobie tego StatTraku zatrzymam. O. Kusi mnie zrobić bitwę tą ze skinami na... Ile to kosztuje? To zróbmy 10 takich i 10 zwykłych. 300 na 4, na szaret, na 3. Utwórz. Po prostu jestem ciekaw, czy odda, czy nie odda. Więc, drogi widzu, używaj kodu Bartolo. I musi mieć przynajmniej ładny. Musi mieć ile? 3, 9, 9, 300, 9, 450.
Czyli musimy trafiać same najdroższe. No jeszcze. O, to jest fajny skin. Ten mi się podoba. Mamy pierwszy najdroższy skin. Więc jest G. Ale słabo to w sumie widzę. Ale trafił do mnie, więc ja go wypłacę. Nie no, to jest baba. Bo ja szukam ogólnie skina, w którym będę sobie biegać i będę fajnie wyglądał. Sabre kolejny. No tak nie bardzo, nie? Okej, skarpeta na twarzy. O, ładne. Tego też wypłacę. Tego i tego może wypłacę, no. Pomyślimy. Tego bardzo długo próbowałem wydropić, nie? Ale dobra, bo mamy ile? Okej. Mamy 2300, 3800, 4. No kurwa. No nie. Za mały. Nie wiedziałem, że tak jest. Słabo. Słabo, słabo bardzo. Okej. Będą plecy. Mhm. Aha, bo to słabo. Okej, nieważne. Nie było tematu. <laughs> Nie no, słabo. Nie będzie zwrotki. Co to za skin? Okej. No ale nie. Zbyt słabo. Mhm. Ile pleców? 6 stówek. To nie ma tragedii. Dobra. Ja bym chciał sobie zablokować, żebym przypadkiem tego i tego sprzedaj. Case battle. Wiecie co? Ja sobie coś... Dobra, jedną tą zróbmy. Trzy takie. Jedną taką. Jedną taką. Za 5 koła. Na 4, na underdogu otwórz. Drogi widzu, w tym momencie użyj kodu Bartolo. Doładowując za moim kodem bierzesz automatycznie udział w giveawayach. I... O! Okej. I trzymajcie kciuki. Kurwa nie. Daj tym trzem naklejkę, będę w raju. Proszę. Ale tą drogą.
Ale pizda, to się nawet nie zwróci. Okej. Nie, po 400 zł. W pizdu. No, miało być tak. Nie. To ledwo się zwróciło. Co ja? Nie wiem, co ja mogę zrobić. Dobra, to spróbujmy 5 tych. Też na 4, też na Underze utwórz. Knight. Ważne, żeby mi nie spadł. Reszta mnie nie obchodzi. Okej. Rosso. No kurwa, słabo. Słabo w chuj. Ja pierdolę. Ej, słabo. No, bitwa się nie zwróciła. Dobra, dołączmy. Paraku. Aha, to jest underdog, dobra. To underdog mi się podoba. Mhm. Mhm. O, tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Nie, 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 nie. Ni chuja. I co? Kolejne plecy? O, czekajcie. Jest nadzieja? Tak, kod Bartolo, dziękuję. Ni chuja. Daj mu. Wpis tu. Mam dwa. Dobra, dołączmy tutaj. Może tutaj będzie. Nie wiem, no już sam. Nie mam pomysłu, dosłownie nie mam pomysłu, nie? To jest klasyczny, ale nie mam najdroższego. No. Aha. No, to już po grze, dziękuję. No. No nie. No, stówka.
O, Redline jeszcze trochę, fajnie. Co, na full tego AK zrobimy? Na koniec? No. Skopiuj, wypierdalasz. Nie. Na czterech, na Underze utwórz. I cokolwiek się wydarzy, wy z kodem Bartolo na twarzy. Kod Bartolo wszędzie coś daje. Otwierasz lodówkę tam, Bartolo. Dobra, trzymamy kciuki. Okej. To jeszcze trzeba się i samą pozbyć. Halo, pozbywamy się i samu. Chyba muszę zjeść śniadanie, bo bez śniadania mój mózg nie mózguje. Kurwa! O, dobrze, dobrze, dobrze. Już nadgania. Jeszcze jednego takiego samego mu daj. Kurwa. Kurwa, redline za ile? O, to Michałowi się podoba. 8 zł różnicy. 8 kurwa jebanych złotych. Za ile ten redline? Dobra. Ale to jeszcze nie ma, nie mów hop, Michaś, no. Do dupy z taką kurwa robotą, nie? No i chuj w pizdę. Znowu. Więc drodzy widzowie, kod Bartolo, 10% przy doładowaniu, 20 na start, darmowa skrzynka. Wbijaj na Discorda, na sociale, zostaw łapkę, komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.